Kochani, dzień dobry, dzień dobry, witamy Was.
Dzień dobry.
E, ogólnie ten vlog będzie trochę inny, bo do wyjazdu, no przed wyjazdem jeszcze będzie jeden vlog, jak my tam przygotowujemy się i będziemy wyjeżdżać na urlop.
A już niedługo. Kiedy to na...
Ale na razie to będą, ty, na razie ty, bo wejdziesz tam z tyłu.
Nie.
E, na razie będziemy teraz puszczać trzy nasze vlogi ze Szwajcarii z tamtego roku, które nie zostały jeszcze upublicznione. I będzie tak, że cały vlog taki kompletny będzie na tym naszym nowym kanale, co jest. No to jest projekt otwarty, ale po prostu ja tam mam tę ca, ca, całą tą Szwajcarię na tamtym kanale.
Pali.
Pią-, podróże piąteczki, zapraszam tam. Jak ktoś nie oglądał, to e, wskakujcie tam na kanał. Tam będzie cały, cały vlog, z, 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 znaczy tam będą trzy vlogi kompletne. A tu na tym vlogu, naszym starym, to będzie tak około dziesięć minut takich, takich najważniejszych może skrótów czy coś, żebyście nie zostali sami, bo tam jest mało subskrypcji, więc dlatego robię taki most trans...
Ale...
Jak, jak to nazwać?
Ale te na... No ale te nowe filmy to też będą na tym sta-, na, na starym normalnie.
Nowe filmy, nowe, tak, ja tak mówię, że projekt Podróże Piąteczki, no fajnie by było tam, ale niestety ja mam za mało czasu takiego, żeby ogarnąć te dwa kanały.
Mm.
No kochani, jak będziecie mnie tak subskrybować, że będę miał pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i zacznę żyć tylko z YouTube'a, to będę prowadził nawet i trzy kanały, bo i Gabi otworzył swój kanał kulinarny.
Nie.
Jak nie?
Nie, ja gotuję dla siebie.
Nie, nie mów tak, gotujesz dla widzów.
Znaczy nie, gotuję.
Dla siebie, ale pokazujesz też dla widzów.
No też, no ale gotuję, ale ja gotuję dla siebie to, co ja robię w domu.
Bo się obrażą.
Nie, nie gotuję specjalnie tak coś takiego, żeby wiecie, żeby nie wiem, pokazać, tylko gotuję to, co dla siebie, a czy dla siebie, dla rodziny, dla dzieci gotuję.
No nie, nie, nie. To co, tak.
A czasami, wiecie, wymazam różne rzeczy. Raz smakuje, raz nie smakuje, bo to różnie bywa, to jak to dzieci, nie? Czasami wybredne są i nie zawsze smakuje. No to, to, że przy okazji ja pokazuję, no to tak akurat
Wychodzi.
wychodzi, tak.
Więc to nie jest tak, że my specjalnie coś robimy, że jak te niektóre kanały takie kulinarne, że, że oni wyszukują i oni specjalnie coś, bo oni muszą coś robić, żeby ten kanał się kręcił.
Tak, to są specjalne takie kanały, no, no, nie, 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 nie.
No a my po prostu u nas jest wszystko po trochu.
Dokładnie. Ja czasami też szukam coś, coś, żeby coś, coś fajnego, coś dobrego zrobić dzieciakom. I to wiecie, ja próbuję, coś wyszukam, <laughs> ale nie zawsze im smakują. Nam to przeważnie wszystko smakuje, bo my jesteśmy tacy, wiecie, jak to człowiek dorosły, przeważnie wszystko będzie smakowało. A dziecko to tak, jednemu posmakuje, posmakuje, drugiemu nie.
Więc kochani, my kończymy. To była taka mała informacja i zapraszamy do Szwajcarii dwa tysiące dwudziestego czwartego.
A później...
Ostatnie trzy dni pobytu na kampingu. Już nawet nie wiem. Witamy, witamy kochani. Jedziemy, już jedziemy, ale jest godzina jedenasta szesnaście, troszeczkę tak lej-, lejcikowo. Jedziemy do miasta Sion. Wczoraj też byliśmy, ale wczoraj przejeżdżaliśmy w sumie przez Sion. A dzisiaj jedziemy przed Sion, a później do Sion.
Tak już.
Mam nadzieję, że pogoda dopisze. Na razie jest super, pięknie, jest dwadzieścia cztery stopnie.
Tym razem. <laughs> Ale tak...
A
Ale by wydawało się, że tak trochę cieplej jest nawet, nie? Tak.
no w namiocie zawsze jest podwójnie.
Tak.
A jedziemy, wam powiem, do podwodnego miasta, tak?
Skąd?
Tak? To się nazywa? Pod-, podwodne miasto, czy podwodna jaskinia, czy jak to?
Nie, to jest, no, do jaskini, do jaskini i tam łódeczką sobie będziemy płynąć. Wyszukałam na stronie internetowej, Adam wczoraj zamówił wieczorem, zrobił termin właśnie na dwunastą. No i jedziemy, zrobiliśmy sobie taką trochę inną atrakcję. Byliśmy w jaskini, ale takiej jaskini takiej, gdzie można tam sobie łódką popływać.
Mm.
Jeszcze nie korzystaliśmy z takiej atrakcji, więc fajnie, coś, coś innego.
Atrakcji. Mm.
<laughs> Dobrze mi się udało tak jeszcze co przed wyjazdem coś wyszukać.
Przed wyjazdem. A dzisiaj jest oczywiście czwartek, żeby nic nie było.
No i plus, plus chyba pojedziemy jeszcze sobie do miasteczka Sion, tak sobie pochodzić, zobaczyć, bo tamtym razem, jak byliśmy trzy lata temu, to jakoś tak nie spacerowaliśmy, nie chodziliśmy, nie zwiedzaliśmy tak do końca.
Nie mogliśmy być skupieni przez tam osobę, co siedzi z tyłu.
Tak, to ta Amelka nam wtedy focha zrobiła, wtedy była młodsza, no i <laughs> nauczka jest. Teraz już ciuchy bierze ze sobą. No i chcielibyśmy tak pochodzić, może długo nie, no bo jest ciepło, to będziemy chcieli też skorzystać z basenu.
Bo przez dwa dni w sumie tak basenu nie korzysta.
Eee, nie jeden dzień, jeden.
Nie no. Jeden dzień, wczoraj.
Wczoraj nie korzystaliśmy, Waneska się trochę tam pokąpała, no ale później deszcz padał.
A zamarło, no.
No i chcielibyśmy jeszcze te dwa dni wykorzystać tego basenu, jakby jak nie było, bo już w sobotę wyjeżdżamy. Szkoda by było, żebyśmy nie wykorzystali. I tak chcemy trochę połączyć, yy, coś zwiedzić, no i troszkę na basenie.
Mm. I się roz, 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 rozrelaksować.
Tak, bo, bo po mieście tak chodzić, jak jest gorąco, to też nieprzyjemnie, ale coś tam pewnie, coś pozwiedzamy, zobaczymy i wracamy.
Nie, nie.
Także zabieramy Was ze sobą. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taka wycieczka.
I widzimy się już na miejscu oczywiście.
Bonjour.
Alors, midi.
Das Nummer, Nummer ist hier.
Ja, äh, aber äh, Ihre Name für die Reservation.
Ja? Ja, ja, ja. Alles klar.
Also, ich gebe sich die vier Tickets. Die Abfahrt ist um siebzehn Uhr und wir rufen sich auf mit der Nummer drei.
Mhm.
Okej.
Nummer drei. Super. Vielen Dank.
Ja, super, danke.
No, więc tu możecie się podładować.
Nie, zobacz, to jest tak, że my nie wchodzimy sami, oni nas wołają, numer trzy.
No.
Gdzie teraz idziemy?
No tu chyba czekamy.
Tu? Tak myślisz?
Tam. Widzicie, trzeba przejść na tą stronę tutaj. Tylko gdzie są dziewczyny? Idziemy tutaj. To są różne takie informacje. O, tak się prezentuje. Tu się wychodzi, tu się wchodzi.
Ja to prawie tak samo jak tam.
Schodzimy na dół. Plecaczki będziemy zostawiać. A, tam jest ta łódka.
No, zimno, mówiłam ci, dlatego ja bluzę wzięłam.
Wchodzimy na łódź. To Adaś wszedł, od razu łódź pękła. Ale jakie... Ej, ale Gabi, ja musiałbym tak, żebyś tu usiadła...
Tu siadaj może.
O! Żeby Beluś był, wiesz, pomiędzy tobą a mną. O.
A, to tak nie jesteśmy ten, szkoda.
Co? Co ten?
Bo chcieliśmy tu pierwsi być na przodzie.
Na tył.
Ale no nic, trudno. <laughs> Też dobrze jest.
Nie wiem, czy coś będzie nas widać. Przytul się do Wanaski.
Mówię, że nie jest tak zimno.
Beluś tutaj jest, jak widzicie. To musi być przy pani.
Belusia nie widać, taki ciemny jest. Nie, Beluś?
Leather jacket on in the snow. Always such a cool guy, new life, new clothes, but baby, you're the same. I see it from afar, you haven't changed a bit. And you still make the same tired jokes. Thank God that I moved on, but heaven knows how you broke me down. Haven't seen you in a while. I don't miss you at all, but I hope you do. Yeah, I hope that you think of me. See my face in strangers in the street.
Every time you drink tequila, you still picture me there, dancing in the dark. I bet your heart skips a beat when you see something that reminds you of me. Baby, when you drink tequila, you still picture me there beside you in the dark. Yeah, I hope it hits you hard. It feels good to know you want me back. You took me for granted, now I got the upper hand. The tables have turned, I am not the same girl. I hope that you think of me.
No i kochani, dopłynęliśmy. Fajnie, polecam, fajne. Woda taka krystaliczna, zobacz jak tutaj widać tą wodę. Belu się spisał, grzeczny piesek. W ogóle nie było problemu. I jesteśmy już finito.
No miejscu.
Ile to trwało? Z pół godziny?
No, coś tak. No, to zimno.
No i wychodzimy i...
Zobacz, jak woda leci.
No kapie, kapie. Nakleję. I jak teraz? Jest godzina, kochani, trzynasta. I co, Gabi? Jedziemy do Sion? Poszwędać się?
No, na, na godzinkę tak tylko zobaczyć. Bo jest ciepło, to nie wiem, czy ona będzie nam się chciało w ogóle tak długo spacerować, Adaś.
Hmm, jest ładnie.
Ale na godzinkę możemy zajrzeć.
Dobra, tu uderzamy do miasta. Tak sobie idziemy i zobaczyli, i tak sobie pomyślałem, znaczy nie pomyślałem, jak wczoraj zamawiałem bilety do tej jaskini wodnej, to wywaliło mi, że dzisiaj święto w czwartek.
No nie, nie.
A w święto to sklepy takie, większość sklepów jest poza, no jak wiadomo, jak święto, jest tylko, jest gastronomia otwarta i jakieś tam atrakcje turystyczne jedynie.
Wszystkie sklepy zamknięte.
A tak to jest wszystko pozamykane, dlatego tak mało ludzi dzisiaj jest.
Hmm.
A my jesteśmy tu, co byliśmy. Już wiemy, gdzie tu iść, jak się kierować, ale nie wiem, czy jest sens tam, gdzie my chcemy iść.
No, w sumie chciałam tak pochodzić, ale wszystko zamknięte jest, to kicha trochę.
To idziemy na kebaba?
No to byśmy musieli tam pójść.
No możemy tam zejść na chwileczkę, tak z grubsza zobaczyć, sobie przypomnieć.
O, tu się wchodziło, pamiętam, tą alejką.
Jeśli po sklepikach sobie tak pochodzić.
Do <laughs> New Yorka.
Oj, tata, tak byśmy dzisiaj nie przyjeżdżali, a jutro byśmy tu przyjechali.
Ja nawet nie zauważyłam, że dzisiaj święto jest. Wiesz, jak to na urlopie jest.
Hmm.
Nie zwraca się, nie patrzy się.
Tak, człowiek żyje innym <laughs> życiem na urlopie. No i wchodzimy w takie kamieniczki. Śmieszne. O, tu możecie wodę sobie nalać.
Mam wodę.
A ja mam wodę?
Tu nie masz bidona.
A nie mam. To fajne klimaciki. Ale gdzie? My nie idziemy na górę.
Nie.
Nie.
Nie, my tylko tak idziemy.
My se, tu.
Jak ktoś będzie chciał, to niech wejdzie na nasz kanał.
Tak.
Tam kiedyś byliśmy, to Adam tam podlinkuje.
Hmm. No i tak to się to prezentuje.
Ale dzisiaj tak malutko ludzi.
Takie centrum Sionu.
No tak baliśmy.
Elo. Ale przynajmniej spokojnie można nagrywać. <laughs> Kochani, to fajny, fajny ten budyneczek jak we Włoszech. Italiano. Fajny klimat, ale on jest chyba w remoncie. Tak mi się wydaje. Tak. Ale fajnie, fajnie. Bela. Idziemy, to ja wam powiem, że te domki, wszystkie te kamienice mają taki styl już włoski. Nie byłem we Włoszech jeszcze, ale na filmach to co widziałem, to od razu mi się Włochy przypominają. <laughs> Prawda, Gabi? Te drzwiczki takie do zamykania okien. Taki balkon fajny. No i, i macie fontannę.
Złakany, nie?
Możecie się ochłodzić. Super jest. My sobie chodzimy, wam powiem sobie tak po trzech latach przypominamy. Tu Nikola też robiła zdjęcia.
Mm.
Wchodzimy tutaj na górę. Tutaj ciuchcia jeździła. Ciekawe, czy dzisiaj jeździ.
W sumie powinna patrz.
No, to jest takie stare miasto.
O, ale powiem wam, taki spad.
Ale w ogóle klimat jest zajebisty.
No klimat tak. Ale wspinanie się po takim ciepłym dniu, co dzisiaj jest, to tak powiem wam gorąco.
Mhm. Ale jest cisza, spokój, kurczę. Jak niedziela.
No, tak jak niedziela.
Chodź, Bela, tutaj.
Nic, wejdziemy na górę, zobaczymy i będzie wracać.
No, kojarzę. Kojarzysz ten parking?
Hmm? A tutaj byliśmy, no.
Tu byliśmy. No.
Tu na parkingu byliśmy, tu.
A my wchodzimy wyżej. To taki zameczek. Chcieliśmy tu jakoś wejść na niego, ale nie wiadomo, gdzie się wchodzi.
Nie pamiętam, próbowali, pamiętam, próbowaliśmy, nie? I jakoś tak.
Mhm.
Kurczę, zero ludzi. <laughs> No i jesteśmy tutaj w tym miejscu, co byliśmy. Tak się to e, prezentuje ta okolica. Tutaj właśnie jest ten kościółek. A tu jest ten, te ruiny zamku i tam byliśmy.
Na górze. No ale dzisiaj nie wchodzimy, bo jest za gorąco.
Nie, nie ma sensu wchodzić.
Zachęcamy do naszych filmów, ale tutaj wiecie, to jeszcze jest, była tyrolka. Chcieliśmy, żeby Waneska skorzystała z tej tyrolki.
Tyrolka, tu się chyba zaczynało coś takiego, wiem. I przychodziła tutaj, tutaj do tego kościółka.
Tam do... No będzie tam na filmach naszych, będzie, że ta tyrolka właśnie tam była.
Hmm.
A tu nie ma.
Zaraz zobaczymy.
Chciałam z Vanessę zrobić niespodziankę, żeby się przyjechała tyrolką, bo ona taka była mniejsza.
Ta.
No ale niestety szkoda.
No miała sześć lat, więc wiecie, piesek szczeka.
Za mała była.
A tu nic nie ma, nie ma tych atrakcji.
Szkoda. Może na tyrolkę też pójdziemy.
Zobaczymy. No. No nie ma tak. I tą tyrolkę też tak przez przypadek tutaj trafiliśmy. No to jest typowe takie stare miasto, kochani. Takie wąziutkie te alejki. Okno w okno. No już wracamy powoli do samochodu, ale jeszcze może jakieś lody albo nie wiem, pizzę, nie wiadomo. No tu jak fajnie. Jaki zrobiony ze skuterka.
O, czekaj, tu zaraz zobaczymy, tak z ciekawości nawet, poczekajcie. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Tylko to jest po francusku, wiecie. To nie ma po niemiecku, tylko po francusku.
Ta. Ta, ja nie zrozumiem tutaj.
I co to, i co to jest, nie wiadomo.
No.
Przydałoby się sobie przetłumaczyć.
No, dobra.
Jest jakiś burger, to nie wiem. Nie znam francuskiego.
No akurat tutaj jest, tutaj ten Sion to bardzo dużo po francuski.
To jest język francuski.
A chociaż bywa, że i po niemiecku to się to też dogadamy.
Mm.
Tam na górze byliśmy, to niestety po niemiecku nie szło i kobietka nic nie rozumiała.
Ta, tam przy tym, właśnie przy tym ruinach zamku. No więc sobie tu idziemy.
Mam nadzieję, że gdzieś znajdziemy się, dogadamy po niemiecku.
Kochani, no byliśmy we Francji, w Paryżu. I to taka tabliczka, taka typowa francuska. Więc, więc widzicie, po francusku trzeba gadać. I tak idziemy, dziewczyny zwróciły uwagę. No only jest only, dobra. Rituals to też jest to, nie? Ale, ale spójrzcie na Deichmanna. To nie jest Deichmann, to jest Dosenbach. Z, zmienili w ogóle nazwę. Lipa totalna, tu tylko napoje są.
Tam kiedyś nasza, tam taka, tam na rogu to same była kiedyś pizza, jak my tutaj z Nikolą byliśmy.
Ta.
Ale jest zamknięte.
Jesteśmy już w namiocie po spacerku. Belo furorę robi na kampingu. Nie chcąc się chwalić. A my przy pustych kieliszeczka, a tak sobie siedzimy.
No.
Taki klimacik, zaraz świeczkę udajemy, że też zapalimy. Nie wiem, czy się zapali, zobacz.
No, powinno się zapalić.
No dam ci ten, ten. Spróbuj. Spróbuj.
Oj.
Spróbuj ją odpalić.
A ja idę po nasze winko. Co ty robisz? Daj, daj.
A ja nie umiem.
To, kochana, to jest dla...
No ja może sobie mam ci kocyk też, żebyś mogła się usiąść.
No, bo tutaj ci uszkodziłam.
Wiesz co? No i zaje... zajebiście będzie zaraz. Będę krwawił. No i teraz mi to zrobiłaś.
To szmatka tu na jest, Adaś. Tutaj jest, bo kamerka, podaj tu szmatkę tutaj do...
Patrzcie, patrzcie.
No ja niepotrzebnie to tak zaczęłam, ale ty widziałeś przecież, że podważyłam.
Ja nie wiedziałem, że to takie ostre będzie.
To moje.
Kolacyjkę trzeba, kolacyjkę trzeba jakoś zjeść, dzieciaki. Słyszycie?
No widzisz, oni pizzę sobie niosą.
Mm.
No tam pizza, no może byśmy poszli na pizzę.
No. No to sobie jutro pizzę robimy.
No, no, co mówię, nie?
Adam, ale ja mam słoiki, które trzeba zjeść.
No to się zje.
Kiedy?
No mówię, na wieczór mówimy.
No, na wieczór pizzę.
My będziemy chillować jutro i tak.
No zobacz, to taka w takim kartoniku.
No ta restauracja taka ala włoska podobno.
Mm.
Czytałem recenzję.
A bo to dzisiaj już wam za późno, nie? Ósma.
Nie, ja jestem pełny po tym. Po dzisiejszym tym.
Masz, chodź.
Yy, McDonaldo kebabie.
No tak, jutro obiad zjesz, żebyś miał siłę na pizzę? Ja się tak jakoś tak. Nie wiem, to nagra się tak, czy nie?
No nagra się.
Chodź, idziemy.
Tylko ty się samo chcesz nagrywać.
Nie.
Ma daj klapki.
Co chcesz?
Daj mi tamte trochę chipsy, Amelka, bo tamte bardziej. Masz tutaj.
Ice matcha latte zu spät beim Fehler.
Może miseczkę bym bardziej wolała jakoś, Amelka.
Mhm. A tak?
Tu jest miseczka.
A to jest po jabłkach.
Nie, tam nie ma jabłka. A nie szkodzi, to jest czyste.
Nie.
Fu, po jabłka.
No.
Dużo troszeczkę. Jeszcze. <laughs>
Nie, halo? Co mam pójść?
Dobra, już. Już, zostaw im.
A ja lubię to, to jest gwiazdkowe.
No tak, i mamy wieczorek.
No ja idziesz?
Czekaj, tylko rozczeszę sobie włosy, bo zapomniałam rozczesać, ale cały czas zepsuję.
Na zdrowie. No nie ma tego bzdęk. Może dodam jako dźwięk.
Ale to plastikowe, ale nie szkodzi.
Szkoda, że nie zimne.
Mm. Ciepłe trochę.
Ale jak ktoś się chce ubzdręgolić, to i ciepło się ubzdręgoli.
To tam.
No.
Ogólnie powiem wam tak. Tutaj teren ten ee, ten Lauterbrunnen, jak byliśmy w tamtym tygodniu. Ten, ten tydzień tu. Zapatrzyłem się na ten.
No, ja też tak dzisiaj szłam, jak ta, jak ta, ta, ta pani.
To Dla nas jest już teren spalony, bo już my tu wszystko zwiedziliśmy prawie.
Mm.
To co na takie najważniejsze.
Tak my się tak wydaje, wydaje nam się, że wszystko to, co chcieliśmy.
Jeżeli chodzi o lodowiec, kochani, jak jeszcze macie jakieś dni wolne, czas wolny w tym roku, w przeciągu dwóch, trzech miesięcy, to polecam jeszcze zajechać, bo za rok lipa będzie.
Warto zwiedzić, bo za rok to nie wiem, czy... Hmm. To na Instagramie koleżanka właśnie pis- napisała, nie, że yy, tak, że już, już tam, jak tam w dwa tysiące szesnastym?
Będzie lipa. Już jest lipa. Już jest lipa. No.
szesnastym. No to już był, było już jak, jak, jak.
Była lipa.
A to naprawdę, to, to naprawdę malutko zostało tego lodowca, bardzo malutko.
Jak już wtedy była lipa, to teraz non stop lipa. Zimno? Idzie. A gdzie Amelia? Na randkę poszła?
Została tam.
A to rozbiera się szybciutko ze stroju.
No, tak.
Zaspokoiłaś sobie?
Tak.
Tak.
A jest ciepła woda.
Ciepła?
Nie, woda jest ciepła, ci powiem, ja też się kąpałem, woda jest ciepła.
Tak?
Ona jest jeszcze cieplejsza.
I kolacyjkę mama zaraz zrobi.
Ciep... Co? Co zrobi?
Ja po prostu ta, mama, ja po prostu skoczyłam, taka ciepła była, jak nigdy.
Kolacyjkę trzeba zjeść. Tak? Widzisz? Nagrzana po całym dniu.
No.
Szlaufu mnie wrzucali.
A, a miała całe chipsy zjadła.
Całe chipsy zjadła, ojej. Kto sobie jutro kupisz nowe?
Tak?
Tylko warkoczyki ściągnij, żeby te włoski wyschły na noc.
Czy... No, trzeba rozprostować włoski.
A połóż moje okulary. Zimno.
A gdzie masz ten po, po, te, te kółka?
Także...
Mama jeszcze mama.
A, już wzięłaś.
Jestem tak.
No, Amelia tam została z telefonem i ten.
No to przebieraj się Warasko.
No.
Także, także polecamy naprawdę ten lodowiec. Ja się cieszę, że mieliśmy taką, takie szczęście, żeby, że jeszcze mogliśmy cokolwiek, cokolwiek zobaczyć, nie?
Jeszcze odstawiam was na miejsce. Tak.
No.
Nie no, fajnie, ale dotknąć, kurczę. Dotknąć takiego lodowca. Ta woda, Gabi, ma jakieś miliony lat, kurczę, zamrożona jest. To kiedyś się zamroziło, a ty teraz masz możliwość tego dotknięcia.
Tak.
Wyobrażasz to sobie? Dotykałaś to? Dotykałaś, bo jest na zdjęciu.
Tak, dotykałam.
Ja też to dotykałem, tą wodę, tą, tą. No, kurczę, nagrałem nawet. To wygląda jak trzy D.
No.
Ty no, rozmawiasz z widzami, w telefon zaglądasz.
Nie no, chciałam tutaj coś... Yy...
Co?
Poczekaj, a no.
Kochani, my tu, my tu przeczytamy to, co do nas ktoś koment, komentarz taki dopisała na Instagramie.
Tak, koleżanka do, yy, kol... napisała, tak. Także pozdrawiam Cię, Agnieszka, jak oglądasz nas. E, to właśnie napisała, że w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku lodowiec Rodano miał długość dziewięć przecinek zero dziewięć kilometra, a w dwutysięcznym, mm, a w dwa tysiące szesnastym długość siedem przecinek sześćdziesiąt pięć kilometra.
Prawie dziesięć kilometrów. Hmm. To zobaczcie, przez ten czas bardzo mało, w sumie tam ile?
Mm.
Dwa kilometry się skurczył. No to na taki okres to jest, to jest nic.
Tak.
A, a zobaczcie, od dwa tysiące szesnastego do Teraz, tak?
Czekaj, o to jeszcze napisała, że w ciągu, o, czekaj, i stracił około tysiąc czterysta metrów w ciągu ostatnich stu dwudziestu lat.
tysiąc czterysta metrów kwadratowych.
Tak, później lodowiec przesuwa się rocznie trzydzieści czterdzieści metrów, w czasie nawet więcej niż dziesięć centymetrów dziennie, więc za rok na pewno nie będzie, więc już teraz już jest, krytycznym jest.
Nie będzie go. Nie będzie go, bo on już jest w stanie... Ja wam powiem, on, on jest w stanie, w stanie krytycznym. On już nawet nie ma nieraz, jak, jak widzicie, widzieliście ten filmik na Instagramie, to po prostu już nie ma nieraz już góry.
Tak. Hmm.
Są, są tylko boki.
Ta druga, tak, ta druga część, co tam, nie wiem, czy tam Adam jak nagrał, czy to będzie widać, tam już jest zakaz wchodzenia, bo jest niebezpiecznie.
Mhm. Tam też jest zasłonięte, ale...
Tak, ale już nie można tam wejść. Więc naprawdę cieszymy się, że mieliśmy taką okazję, nie? Z- zobaczyć w sumie tak jeszcze, no bo już za rok może być tak, że już nie będzie.
No, jeszcze. Ja, ja wam powiem, ja nie przypuszczałem, że to jest takie małe.
Ja też nie wiedziałam, ja to myślałam, że hmm,
Ja myślałem, lodowiec, to się wchodzi, jest to takie jakieś komnaty, wchodzi się wejście. A, a tu kurczę, ja musiałem się schylać, żeby wejść w ten namiot.
jak to musiało pięknie, no. Jak to musiało, jak to musiało pięknie wyglądać, jak on w tamtych czasach wy-, tak wyglądał.
W dwa tysiące szesnastym.
To dopiero wrażenie robiło.
siedem, Gabi, w dwa tysiące szesnastym siedem kilometrów, a Gabi, to jest dziesięć lat tylko.
No. No.
To jest tylko dziesięć lat, a on zniknął po prostu.
No. To no. No.
Dosłownie zniknął.
Szok po prostu.
To jest, to jest, co to jest? To jest, to jest sto metrów?
Szkoda, że tak wszystko. No.
To co, idzie się?
Szkoda, że...
Nie, jakie sto metrów?
No.
To nawet nie jest sto metrów.
Szkoda, że tak w krótkim czasie to wszystko tak, powiem wam, znika. Ocieplenie wszystko idzie.
Znaczy wiesz, ocieplenie, no po prostu już...
Klimat.
Ale nie no, on się skurcza już za ile lat, no nie? To nie jest to, że już klimat, on po prostu...
Mm. No nie, no ale wiesz, z każdym rokiem zmienia się klimat, to dużo jest, Adaś.
Znaczy klimat się zmienia, tylko że teraz czym szybciej, to szybciej się to wszystko robi.
Pewnie, że tak.
Widać, widać jakie...
Więc polecamy naprawdę jeszcze w tym roku, jak ktoś ma szansę, to naprawdę warto odwiedzić to miejsce. Piękne jest, naprawdę.
My jesteśmy w połowie sierpnia, więc
No. Piękne.
do, do, do jesieni jeszcze <laughs> powinien być.
Hmm. Piękne miejsce, naprawdę piękne. Bardzo nam się tam podobało.
A jeszcze ten lodowiec przeżywa szok, jak jest taka temperatura, jak była w poniedziałek, we wtorek po trzydzieści osiem stopni.
Hmm. Tak. Jestem ciekawa, jak to zniknie wszystko, jak to, jak to wszystko się później tam utrzyma, nie?
Tak.
Czy tam ludzie dalej będą zwiedzać, czy nie? Czy coś innego wymyślę, jestem ciekawa.
Ja ci powiem, oni powinni to obudować. Ja twierdzę tak. Dla mnie to powinni, jak chcieliby zostawić ten lodowiec tak na pamiątkę, przynajmniej tą końcówkę, to nie płachtami, tylko kontener jakiś, czy jakąś, nie wiem, tak jak obudowali, taki przykład daję w tym, tą elektrownię, co wybuchła w Czarnobylu. Zrobili taki kołnierz, prawda? Zrobić coś takiego, tam podłączyć te agregatory takie, żeby ochłodziły, żeby to
Mama, idę do Amelii.
I też zawołaj, bo na kolację, żebyście zjadły.
zostało. Mi się wydaje, no.
No to idź, ale tylko przyjdźcie za chwilkę, żeby kolację zjeść Waneską.
W pół do jest.
No, także to tak jest.
Dziewiątej.
Ale wakacje, powiem wam, że są, są, były udane.
Mama, mogę moją krówkę wziąć?
Naprawdę w tym roku. Możesz. Naprawdę tak się cieszę z tych wakacji.
Mmm. Pokaż. Vanessa, kup, Vanessa kupiliśmy taką, takie
Tylko
Mhm.
coś.
za jeden.
Krówkę.
Że tak?
<laughs> Fajne, nie? <laughs> Dawacie się, nie?
Nie jesteśmy, kochani, nie jesteśmy sami.
<laughs> Z krówką jesteś.
<laughs> Z krówką wracamy.
Jestem tylko ciekawa, czy tam baterię się
Nie,
Nie, tu nie ma
wymieni,
to nie jest
baterii,
ale chyba nie.
bateria.
tu nie ma nic.
Nie ma.
Szkoda, ale jak się to wykończy i to co?
Nie!
To nie
Nie?
Nie, to jest tak zrobione, to jest takie powietrze, że odwracasz i to
wykończy się.
A.
jakiś ciężarek jest i to...
<laughs> Także z wakacji jesteśmy, powiem wam, bardzo szczęśliwi. Pogoda nam dopisała. Zwiedziliśmy to, co chcieliśmy.
Bardzo, bardzo dużo w tym, tygo-, w tym dwóch tygodniu.
As they were a year ago.
Naprawdę nie spodziewałam się, że uda na, udadzą nam się takie wakacje.
But all will be okay. I move on each and every day.
Do szczęścia mi więcej, powiem wam, nie potrzeba, naprawdę.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm